Hej kochani, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj pogoda średnio dopisuje na <laughs> nagrywki takie, wiecie, w świetle dziennym, dlatego że jest naprawdę bardzo, bardzo ciemno na dworze, ale mam nadzieję, że mimo to przyjemnie Wam się ten film obejrzy i będzie Wam się podobał. I dzisiaj kolejny film z serii Mierzymy, plus będzie film ze stylizacjami, właściwie Reels ze stylizacjami na Instagramie, z rzeczami, które tutaj dzisiaj Wam pokażę, także zapraszam na mojego Instagrama, a dzisiaj będzie to Mierzymy z Zary, ostatnio to z H&M-u, bardzo przypadło Wam do gustu i miałam kilka rzeczy z Zary w koszyku już od jakiegoś czasu, więc stwierdziłam, że po prostu zamówię wszystko, co mi przyszło do głowy, wszystko, co mi się spodobało i po prostu z Wami razem zdecyduję, co jest fajne, co jest warte zostawienia, a co niekoniecznie. I zaczniemy od okryć wierzchnich, tak jak poprzednio, no bo jak już mam na sobie taką pełną stylówkę, no może nie pełną, ale taką, wiecie, podstawową, bazową stylówkę, no to możemy sobie zarzucić coś na wierzch. I na początek zaczniemy od marynarki. Jest to marynarka w jodełkę z takiego grubszego, ciepłego materiału. I ja tą marynarkę zamówiłam sobie w rozmiarze M, ponieważ chciałam, żeby ona była oversize, żeby była fajna na swetry, na jakieś golfy i żeby też fajnie wyglądała właśnie w takiej wersji oversize z paskiem na przykład tutaj w talii. Także tak też będę sobie ją mierzyła, ale na razie po prostu tak całkowicie zwyczajnie sobie ją zarzucę i zobaczymy. Chciałam właśnie coś takiego cieplejszego. O, powiem Wam, że ta M-ka wcale nie jest taka luźna. Kurczę, nie no, jest dosyć mała wręcz bym powiedziała ta M-ka. Chyba bym wolała jeszcze większą, chociaż też ładnie wygląda, zobaczcie, o, tak wygląda. Ale myślałam, że będzie taki prawdziwy oversize, natomiast no chyba to po prostu jest taki bardziej dopasowany model, przez co nie daje takiego efektu dużej, dużej marynarki, tylko raczej jest takiej klasycznej wielkości, więc ja zdecydowanie wzięłabym jednak L-kę. Pokażę Wam jeszcze z bliska, jak ten materiał wygląda. Jest bardzo, bardzo ładny, w taką właśnie jodełkę czarno-szarą. Może sobie tu podwinę, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Nie, podwinięte nie, ale może takie, o, rękawki też fajnie wyglądają, ale jest no dosyć dopasowana ta marynarka. Jeszcze założę sobie z paskiem. Zobaczymy, jak będzie wyglądała właśnie z paskiem w talii.
Myślę, że fajnie, ale wiecie, chciałam coś takiego, co w ramionach będzie dosyć szerokie, chociaż o, tak wygląda bardzo ładnie. Ślicznie wygląda, naprawdę. Podoba mi się, ta stylizacja w ogóle mi się podoba. Jeszcze tutaj bym postawiła na golfik pod spodem, czy to biały, czy czarny, wyglądałoby to super. Sprawdzę, czy będzie dostępna stacjonarnie u mnie tutaj w Zarze. Jak pójdę zrobić zwrot, no to przymierzę sobie większą, o ile będzie właśnie dostępna i wtedy zdecyduję. Zobaczcie, w ten sposób wygląda moim zdaniem naprawdę, naprawdę super. Ale dajcie znać, co myślicie. Myślę, że większości osób przypadnie do gustu właśnie ten rozmiar na mnie. Natomiast no właśnie tak się zastanawiałam, że chyba bym chciała oversize, ale nie wiem, jak ją zmierzyłam, no to bardzo mi się podoba, także muszę sobie to jeszcze przemyśleć. I kolejna rzecz to ten przepiękny wełniany płaszcz. Właśnie w tym haulu z H&M-u pokazywałam Wam, że zamówiłam też taki jasny płaszcz i nie do końca mi on pasował. Natomiast moje <laughs> poszukiwania trwają dalej. No i właśnie zamówiłam sobie ten z Zary. Troszeczkę inny ma krój niż tamten, ponieważ ten jest taki bardziej w eleganckim stylu. Tak, no tutaj jest jedna niteczka zaciągnięta. Ale dobra, zobaczymy, jak on będzie się prezentował. To jest XS, bo zauważyłam, że w ogóle z płaszczami w sieciówkach ja muszę brać przeważnie najmniejszy rozmiar, bo one i tak są na mnie oversize. Ja mam dosyć wąskie ramiona. Śliczny jest ten płaszcz, zobaczcie. Wow! Piękny, bardzo mi się podoba. Czekajcie, bo te metki mi tutaj przeszkadzają trochę w ocenie. No, fajny. Dajcie znać, co myślicie. Moim zdaniem ten jest 100 razy ładniejszy niż ten z H&M-u i też ładniejszy niż taki podobny, który zamówiłam z Mango Outlet, nad którym się zastanawiałam i nawet robiłam <laughs> głosowanie na Instastory. Ten bardziej mi się podoba. Śliczny jest, naprawdę piękny. To jest taki kolor chłodnego, bardzo jasnego beżu. Podoba mi się ten krój, że jest właśnie taki dwurzędowy. Raczej takiego zapiętego bym go nie nosiła, ale też wygląda ok w ten sposób. <sighs> No nie wiem, kurczę, teraz ciężko będzie podjąć decyzję, bo trochę myślałam, że tego typu płaszcz będę chciała, ale taki z paskiem tu, a ten jest bez paska, ale wygląda naprawdę bardzo ładnie. No jest zdecydowanie bardziej zgrabny, mimo tego, że jest oversize i te ramiona też są takie spadające, to jest zdecydowanie bardziej zgrabny niż tamte pozostałe dwa, także tutaj będę musiała sobie porządnie przemyśleć, bo myślę, że naprawdę leży bardzo ładnie. Dajcie znać, co myślicie. Moim zdaniem piękny płaszcz i on jest wełniany. Ma fajny skład, także myślę, że warto się tutaj nad nim zastanowić. Wygląda super i myślę, że też będzie fajny i do eleganckich stylizacji, i do takich codziennych, bardziej na luzie. Chociaż zamawiając go miałam taką myśl, że może trochę będzie za bardzo elegancki, Ale nie, niekoniecznie. Sorry, że patrzę się cały czas tam w bok, ale mam tam lustro, także wiecie, <laughs> oceniam sobie tutaj te rzeczy na bieżąco. No bardzo ładne. No i dalej, uwaga, zamówiłam 3 pary skórzanych spodni, <laughs> oczywiście z ekoskóry. I sama siebie tym zadziwiłam. Właściwie jedne to są spodnie, te jasne, i mam dwie pary leginsów. Najpierw pokażę Wam te jasne w połączeniu ze swetrem. I jeśli chodzi o te jasne, zamówiłam wszystkie w rozmiarze M, bo raczej właśnie z Zary spodnie noszę w rozmiarze M i te są takie tutaj dopasowane od góry, ale rozszerzane ku dołowi, także coś takiego nietypowego bardzo dla mnie. Natomiast spodobał mi się kolor, jest przepiękny. Mają tutaj na dole też rozcięcia, także zobaczymy, jak one będą wyglądały. A ten sweter jest z bardzo fajnym składem, dlatego też po niego sięgnęłam, go zamówiłam. W ogóle teraz zobaczyłam, że przysłali mi brudny sweter, z tyłu jest brudny, jest plama. To jest 100% wełna i mam go w rozmiarze S, natomiast już teraz wiem, że go nie zostawię, dlatego że nie lubię tego koloru, nie lubię takiego odcienia delikatnie zżółkniętego ekri, taka kość słoniowa trochę. No nie, wolałabym, żeby był taki bardzo delikatnie kremowy albo biały. A ten kolor nie do końca mi pasuje, natomiast przymierzę obie rzeczy i ocenimy na mnie. To jest rozmiar S. No i tak wygląda ta stylówka. Jakoś tak powiem Wam, że inaczej się czuję, no bo te spodnie zwłaszcza nie są normalnie, standardowe w moim stylu. Jest to coś zupełnie dla mnie innego, ale powiem Wam, że podobają mi się. Sorry, że tak macham, ale o. Właśnie jedyny ich minus to jest to, że są bardzo długie, więc musiałabym nosić buty na jakimś podwyższeniu albo po prostu delikatnie odciupinkę je skrócić, żeby mi się nie targały po ziemi, bo w sumie to mi się podobają. Nie wiem, jeszcze zastanowię się, czy będę miała wystarczająco różnych rzeczy, żeby je nosić. Myślę, że tak w sumie, bo ja mam dużo właśnie takich basicowych, podstawowych rzeczy, ubrań, które mogłyby tutaj fajnie wyglądać. Trochę mam wrażenie, że spłaszczają mi pupę. <laughs> To jest ich minus, ale generalnie naprawdę całkiem zgrabnie wyglądają. Powiem Wam, że spoko się w nich czuję. Te rozcięcia też fajne są, tylko że no właśnie tak jak mówię, musiałabym coś troszeczkę wyższego mieć, jakieś ciut wyższe buty. A chciałabym w sumie nosić je do sneakersów, ewentualnie do botków jakichś. No i co do swetra, całkiem fajnie wygląda. Mimo tego koloru, który normalnie nie jest jakoś tam bardzo w moim stylu, zawsze jakoś tak się czepiam tego, że wygląda na zżółknięty, To wygląda fajnie, jeszcze z tymi spodniami w komplecie, bardzo ładny, cieplutki, super skład, także jak lubicie, to jak najbardziej. I to jest SK i zobaczcie, jest dosyć długi, fajny właśnie model, że jest dość długi, natomiast nie obciska mnie tutaj, pomimo że ja mam troszeczkę więcej tu w biodrach, no noszę raczej M-ki, jeśli chodzi o doły, także fajny, podoba mi się i w sumie podobam się sobie w nim, nie wiem, o co mi chodzi z tym kolorem, dajcie znać, co myślicie, no bo fajny sweter z dobrym składem, ale no chciałabym mieć pewność, że będę go nosić, więc może po prostu przymierzę sobie z innymi rzeczami, jeszcze się zastanowię. Zobaczymy. Dobra, także tak się prezentuje kolejna stylówka, kolejne dwie rzeczy. No spodnie są super, bardzo mi się podobają. Teraz założę sobie dwa modele po kolei oczywiście. Nie wiem, jak miałabym to zrobić inaczej. Nieważne, dobra. <laughs> Leginsów czarnych z ekoskóry. Pierwsze są takie dosyć proste, z wysokim stanem. Tutaj mają takie cięcie w poprzek i suwaki przy kostkach. A drugie, w sumie zaraz do nich przejdziemy, ale drugie różnią się tym, że mają takie cięcia wzdłuż, takie wiecie, takie szycie przez środek nogi. Ale zacznijmy od tych. Okej, napatrzyłam się na te wszystkie stylizacje jesienne ze spodniami skórzanymi i chciałam sama coś takiego, ale coś mi tutaj nie gra. Jakby nie do końca one na mnie pasują. To jest MK i teoretycznie, wiecie, nie chciałabym, żeby były bardziej ciasne w nogach, zwłaszcza i tutaj w udach. Ale tutaj coś tak trochę mi zjeżdżają. No nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Podoba mi się właśnie ich wizja do jesiennych stylówek, jakichś kardiganów, płaszczy, swetrów. Natomiast no nie jestem przekonana, czy dobrze na mnie leżą. Właśnie coś tak dziwnie mi się tu zsuwają. Po prostu ja dosyć często mam z tym problem, że tu w talii coś mi zjeżdża, kiedy w nogach jest ok. O, widzicie, jak sobie złapię tu mocniej, jakby się trzymały w talii, to byłoby spoko. Bo generalnie są ok. No nie wiem, musiałabym też tutaj poprzymierzać sobie i zastanowić się, czy będę na pewno je nosić, ale dobra, wskakuję w te drugie i od razu też założę do nich kardigan. Zamówiłam taki trochę wyglądający jak męski kardigan. Zamówiłam rozmiar M, bo chciałam, żeby on był długi i taki oversize, jest mocno oversize, właśnie wygląda jak <laughs> męski kardigan. No ale zobaczymy, jak to się będzie prezentowało, ale miałam wizję takiej właśnie stylizacji całej w czerni, wiecie, takie skórzane leginsy, do tego długi kardigan zasłaniający pupę i takie ciężkie botki, jakoś tak sobie to wyobraziłam. Także <laughs> zobaczymy, jak to będzie się prezentowało, czy nie jest on jednak za duży, no bo jest naprawdę, wygląda na bardzo duży.
<laughs> Dobra, jednak trochę przesadziłam z tym rozmiarem, ale nie sądziłam, że ta M-ka będzie aż taka ogromna. To jest wielka, bo fajnie by to <laughs> wyglądało, jakby była o ciut taka bardziej tutaj dopasowana. SK myślę, że i tak byłaby oversize i do tego te spodnie. Jeśli chodzi o spodnie, no to jest ten sam problem. Zjeżdżają mi. Znaczy tak, no obcisłe są w udach, a tu troszkę przyluźne, dlatego właśnie wiecie, jak się ruszam, no to się ściągają, bo tu jest dosyć ciasno, a tutaj jest luźno, więc no nie są dopasowane za bardzo do mojej sylwetki, ale podobają mi się. Dajcie znać, które według Was są ładniejsze, czy te z tym szyciem, czy tamte. Za tamtymi przemawia fakt, że nie mają takiego rzucającego się w oczy guzika, chociaż ja na pewno nie nosiłabym ich w ten sposób, tylko zawsze coś na wierzchu. A za tymi przemawia fakt, że mają te szycie i wydaje mi się, że trochę tak zgrabnie wyglądają. No nie wiem. Dajcie znać, które według Was lepiej wyglądają. Jeszcze Wam z bliska pokażę kardigan. Jest bardzo miły ogólnie, naprawdę mięciutki, niesamowicie i podoba mi się ta stylizacja. Myślę, że też do jeansów by fajnie wyglądał, do leginsów nawet, jako taka luźna stylówka. Był jeszcze kolor taki, coś jak ten sweterek. I tutaj też jakby był biały, to bym wzięła, bo mi się podoba ten styl. Ale taki już właśnie lekko waniliowy, bym powiedziała, to nie do końca. Ale ten czarny jest fajny, tylko właśnie gdyby był ciut mniejszy. Dajcie znać, zwłaszcza co do spodni, które według Was lepiej na mnie leżą. Jeszcze Wam pokażę o z tyłu. I na koniec zostały nam dwie sukienki sweterkowe. Jedna czarna. Chodziła długo za mną, taka właśnie bardziej prosta, o prostym kroju, nie jakaś mega luźna, ale też nie obcisła. No i właśnie ta jest dokładnie taka, przynajmniej wydaje mi się, że jest dokładnie taka, o jaką mi chodziło, ale jak ją przymierzę, no to się okaże. I zakochałam się w tym granacie. Jak zobaczyłam tą sukienkę sweterkową, to się zakochałam. Nie mam nic w tym kolorze, ale bardzo mi się podoba. Także mam nadzieję, że będzie mi w nim do twarzy, no bo nawet nie wiem, bo tak jak mówię, nie mam nic w tym odcieniu, a wydaje mi się piękny. Może zaczniemy od niej i to jest rozmiar S. A jeśli chodzi o tą czarną, też S-ka. Także zobaczymy, jak one będą wyglądały. Ta jest trochę bardziej taka mięsista, a ta jest no grubsza od tego kardiganu, ale bardziej taka właśnie gładka. Trochę taki bardziej gładki sweter niż mięsisty. I tak wygląda sukienka na mnie. Bardzo mi się podoba, jest śliczna, idealna długość. Jeszcze właśnie jak widzicie trzymam pasek w ręku, ponieważ chciałabym ją nosić z paskiem, tylko obawiam się, czy się nie zrobi za krótka wtedy, bo zazwyczaj właśnie takie spinanie paskiem delikatnie skraca sukienkę. Ale zobaczymy, bo ja w sumie lubię jeszcze tak sobie odrobinkę tutaj wyciągnąć, dużo lepiej to moim zdaniem wygląda. Nie no, chyba jest w miarę okej. No trochę się skróciła, ale nie ma tragedii.
Do jakichś kozaków fajnie by wyglądała. No, podoba mi się. Ostatnio jestem ogromną fanką sukienek dzianinowych. To jest coś, w czym czuję się najlepiej chyba ostatnio, naprawdę najwygodniej mi. To jest szybki outfit, zakładamy do tego botki jakieś na obcasie, albo nawet takie ciężkie workery. I też to fajnie wygląda, czy też muszkieterki. Naprawdę każde czarne buty będą do tego pasowały. Oprócz może jakichś tam super sportowych. Zobaczcie jeszcze, jak z bliska wygląda. Dajcie znać, co myślicie. M-ka pewnie by była trochę dłuższa, ale już może byłaby tutaj za luźna, no bo ta i tak jest, widzicie, dosyć taka obszerna. Także M-ka już by była trochę za szeroka pewnie. Dajcie znać, czy podoba Wam się bardziej z paskiem, czy bez. No i ostatnia rzecz to czarna sukienka i ta jest na mnie zdecydowanie moim zdaniem za krótka, bo zobaczcie, podniosę trochę ręce i zaraz będzie mi tutaj wszystko widać. Natomiast jest bardzo ładna i już teraz mogę Wam powiedzieć, o co chodziło z tą dzianiną. Ta jest zdecydowanie bardziej ciężka, nawet jak ją się zakłada, to czuć, że to jest taki ciężar <laughs> tego swetra i jest bardziej elastyczna ta dzianina. Myślę, że tutaj M-ka spokojnie wchodziłaby w grę, dlatego że pewnie byłaby odrobinkę dłuższa i tutaj szersza, ale zobaczcie, ona nie jest bardzo szeroka, nie jest tak szeroka jak tamta, także M-ka fajnie by wyglądała i podoba mi się. W sumie z drugiej strony fajnie, że nie jest taka obszerna, bo też ładnie wygląda bez paska, ale jest za krótka, nie czuję się w niej na tyle komfortowo, zobaczcie, zwłaszcza z tyłu, no króciutka jest. Co innego, wiecie, szorty tej długości, a co innego sukienka, gdzie nie mogłabym się czuć swobodnie podnosząc ręce, ale dajcie znać, jak Wam się podoba. Przymierzę sobie jeszcze M-ka, o ile będzie dostępna stacjonarnie. I tutaj może załóżmy pasek też, żeby zobaczyć, jak to by wyglądało z paskiem. Taki karmelowy, zobaczcie, do tego karmelowa torebka, tylko żeby była właśnie ciut dłuższa. Też bardzo ładnie wygląda. Czy z paskiem, czy bez. Wygląda naprawdę ładnie i bardzo, bardzo zgrabnie. O. No i to by było na tyle w tym filmie. Dajcie znać, co najbardziej Wam się tutaj podobało. Doradźcie mi, co mi najbardziej pasuje, w czym jest mi najlepiej, co Wy byście zostawiły na moim miejscu, a może Wy się na coś skusicie z tego haulu. No i tak jak mówiłam, odsyłam na Instagrama, gdzie na dniach pojawi się filmik ze stylizacjami właśnie z tymi rzeczami. Ja się później też wybiorę stacjonarnie do Zary, oddać część tych rzeczy, a część też rozważyć w innych rozmiarach. Także dziękuję Wam za oglądanie. Kciuk do góry, jeśli ten film się podobał. Już niedługo zrobię sobie albo kolejną sieciówkę, albo jakąś inną kolekcję. Także mam nadzieję, że będziecie czekać. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Pa, pa!